Cześć, ja jestem Kyleq i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie z widzem na początku w The Bridge'a jeden v jeden, a później w Bedwarsy dwie gierki, tak o, więc na początku możecie zostawić łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, a widza wybierałem oczywiście na moim Discordzie, na którego zapraszam. Link macie w opisie oraz w przypiętym komentarzu, tak więc zapraszam tam, bo organizuję na nim nagrywki z widzami. Więc no, na początku, no jak mówiłem, suba z dzwonkiem, łapkę w górę możecie zostawić. No i ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Oto good luck, have fun. I cyk. Oho! Też nie trafiłeś. A ile C P S-ów klikasz? O. <laughs>
Masz z siedem.
No nie wiem, czy to ci się tak opłaciło.
No nie.
Na F pięć cię pojawiłem, bo mi się kliknęło przez przypadek.
Ty, ja na F pięć zadaję ci więcej hitów niż na normalny.
<laughs> Pół H P. Zero killi miałeś?
No. Ja miałem długą przerwę od Minecrafta.
Dobra. Oj, tak, tak. Nie, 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 nie. Nie, co ja robię? Nie, zostaw mnie. Me kupę. Idź ode mnie, nie, ale prawie bym sklaczował to. Aj, aj. O, żeś poleciał. Jak? Dobra, blisko było, było blisko.
No ja tam nie dolecę nigdy. <laughs> Do twojej pary.
<laughs> Może kiedyś dolecisz. Kiedyś może. <laughs>
<laughs> Ale naprawdę?
Ale sam wplejowany zostałeś.
Jest, przekroczę połowę? Jednak nie.
<laughs>
<laughs> Ja cię zgubiłem.
Nie. Knoka nie dostawałeś. Ej, co to ma znaczyć? Ej, poleciał. Czemu ty takiego małego knoka dostajesz? Dostajesz?
No. Jeszcze spadłem.
<laughs> <laughs> Co? Lecisz. Nie!
No teraz się zauważyłem.
<laughs>
Chodź, daj mi jeden punkt.
Nie! Dobra, spadłeś też.
Też spadł.
Ale dostałeś ładnie, ale to było ładne. No, no niestety spadłem. Bum. O. <laughs> I pyk. Cyk. Ty przeżyłeś to? Teraz z łapki zagam. <laughs> Nie, nie, nie z tego.
Ej, czemu ty knokasz z łapki banie nic nie da?
<laughs>
Ej, no z łapki, halo! Co to za łuk? Co to są za hity?
Te cheaty to skill.
No ty! Nie gram co więcej.
Możesz obudować łóżko?
Ok.
Och, to git. Nie mam bloków już. No nie, spadłem. To znaczy rzucił mnie. No nie, ajajaj.
Co?
No pewnie mi zniszczyłem łóżko. Pozdrawiam, mogę screena, please. Pozdrawiam, pozdrawiam. Bo mnie tu rozpoznał.
Bo gdzieś tu nie dobudowałem, a tu.
Dawaj, ale szybko, no. Dawaj, chodź tu. No, no. Dobra, leży. No nie. Dawaj, idź tam zniszcz nim. Nice.
A mamy w ogóle, e, jesteśmy dobudowani na środek, czy nie?
Dobra, leży. Yy, nie, ale ja jestem bogaty. Mam dziesięć emeraldów, osiem diamentów. Chłop był taki przepotężnie bogaty. W ogóle chłopy chcą na nas fokusa, ale no, coś im nie idzie. Gdzie? Dobra, jeden leży. Co to jest? Gdzie to? Gdzie on jest? Ale ma lagi. O, ty chłop tu jest.
Ja emeraldy zbieram.
Aha.
Mam sześć emeraldów.
Idę, idę.
Czemu ty biegniesz w drugą?
Dobra, leży. Nie, nie ogarnę żółtych. Nie! <laughs> Co ja żem odwalił? Co ja żem odwalił? Pomóż mi.
Idę.
Aj, zginąłem.
Ale mi chodzi żółta, w żółtych bazach.
No, teraz trzeba uważać. Aha, spoko.
Czemu mi cały czas skakało?
Co jest? Czemu ja mam takie lagi?
Spadłem?
Tepnął się, tepnął się, tepnął się do siebie. No nie.
Padłem razem z nim.
To ja wiem.
On to specjalnie zrobił, bo wiedział, że my łóżka nie.
Okej, pogiep.
Co jest? Ale lagi, ale lagi, ale lagi. Ale potężne lagi. Co jest z tym serwerem nie tak?
My jaka jesteśmy?
Co jest? Czemu ten Dipe ma takie lagi? Dobra, i leżę. Dobra. S? T.
Hmm. No, no stoi. Budynek chcą nam zniszczyć. Łapką zepchniemy.
Ale że ja latam?
Latanie w Minecrafcie.
Pog. Chodź tu, do, chodź tu.
Nie.
No co ty robisz? No chodź tu, no. No i byśmy by nie mieli już łóżka, no chłopie, no. Idą, idą, chodź tu.
Już.
Oczywiście laga dostałem, super. No i F, no i F.
Jeden maloła.
No dwójka malowa.
Oni mają wełnę, oni nie mają nożyc.
Niepotrzebnie budowujesz tak łóżko, bo nie opłaca się, bo jedno T N T wystarczy, żeby wysadzić je.
Nie żyje. Dobra, ja będę spadał.
Okej, to siemka.
No
No ale że tu są takie lagi?